Cześć, witam serdecznie z tej strony Demo i zapraszam was na drugi odcinek takich walk na arenie. Tym razem walczymy sobie razem z Kondziem.
Hej, hej, witam wszystkich.
Oczywiście, słuchajcie, w Kondzie też będzie odcinek dzisiaj też z aren.
Tak, tak. Za godzinkę, może pół.
Także zapraszam. Dokładnie. Albo nawet w tym samym czasie to się jeszcze zobaczy. Oczywiście link będziecie mieli w opisie, jak tylko się już pojawi wszystko. I walczymy sobie w trybie 2 na 2.
No co tu się dzieje?
Ale co? <laughs>
Aurelia mnie zaatakowała.
Jezu, znowu ten sam koleś. No, przed chwilą się próbowaliśmy połączyć, ale byliśmy w trybie 2 na 2, ale mieliśmy tylko jednego przeciwnika, także no dość...
A od czego zależą te kolory?
Nie wiem.
Bo ja myślałem, że on jest ze mną, to jesteś ty, ale ja już nie żyję. <laughs>
<laughs> Okej. Jestem 2 na 1.
Aha.
Przynajmniej przez chwilę.
Dobra. Ale przynajmniej nie uciekają.
No. To jest fajne, że jak się spawnujesz, to jest ten wybuch, nie? Żeby ich odrzucić.
No.
Jezu, co to było?
Jakiś czar.
Piromancję, kurde.
Zgulgulał sobie. Nie, to są hardkory już.
No nie, nie, nie. Jak? No, już widzę. Czekaj, ten mam bardzo mało.
Tak, ten rycerz, nie?
Aj! No, no, trzeba go dobić. Weź, staraj się przeżyć teraz.
No, przeżyć mam? Dobra.
No, spróbuj, spróbuj, bo tam no, 2 na 1 jesteś jeszcze przez chwilę.
Ludzik. Gdzie jesteś?
Przy Aurelii teraz.
Dobra, dobra, to już mogę z powrotem.
No, to już możesz. Dobra, ale Aurelia ma połowę zdrowia tylko.
Tego rycerza by trzeba.
A masz tego? Estusa jak coś?
Już nie, już nie.
A, okej. Dobra. Zabijamy ich, mamy remis. O, dostała.
Fajne, dobra. Ty masz dużo hapsa. Ja bym musiał bardziej obszarową broń sobie wziąć.
No <laughs> nie wierzę w to. Ja chyba też zaraz tą kosę przełączę na coś. Dobra, znowu jesteś sam.
Zginąłeś?
<laughs> No kurde. Pół życia mi zabrała.
A i oni mają cuda na leczenie.
No nie. To powinno być zablokowane.
Aha. I ty masz fajną broń. No ale dobra. Trzeba się pobawić jakoś.
Znaczy to jest fajne, że w sumie tą kosą jak raz trafię, to zazwyczaj już te kolejne ataki wchodzą, nie? Bo ich jest tyle.
Żyjesz teraz, jak coś?
No, no, <laughs> jeszcze. Musimy kogoś zabić, słuchaj, bo na razie 0 fragów mamy. <laughs>
Zero fragów. <laughs> Headshota. Co oni mają za rzeźnictwo?
Dawaj tą Aurelię. No albo...
Jest! Mamy! Honorowe zabójstwo!
Mamy! Dawaj tego teraz.
Teraz ten teraz właśnie będzie uciekać, nie? Cały czas, dopóki tamta się nie pojawi. Czekaj, to... Ja spróbuję z drugiej strony do nich podejść. Chociaż Aurelia już jest na plecach. O, dobra, już nie żyje.
No okej.
<laughs> Masz plecy!
Co się stało?
No kula ognia znowu w twarz, no.
Aha, bo u mnie jest napisane demonidias upada.
<laughs> Upadłem, ale...
Ale mnie zaspamował.
Jezus Maria, co tu się dzieje? Aurelia mnie goni.
Oła. Co on ma za miecz?
Dużo ma życia?
W sumie on ma coś podobnego do mojego.
Co za kolesie! Ciągle jakieś cuda, ten na dystans piromancji rozwala. No nie wierzę w to po prostu, co oni tu robią.
Nie, no to są dobrzy gracze.
No. <clears throat>
A to są jakieś takie rangi, nie?
Tak, ale jakby no ja jestem laikiem, nie? <laughs> Zupełnie na tych arenach i...
No ja też, ja nie grałem od tamtego dodatku.
Że tylko tak dla zabawy sobie od czasu do czasu odpalę.
No jak, nawet backstab nie wchodzi. 30 sekund. O, jest backstab.
Dobra, bardzo. Okej, koleś się wyleczył. Dawaj ją! Pięknie! Drugie zabójstwo!
Nice.
Teraz tego. Póki jest przewaga.
<laughs> Ja mam takie jakieś złudne wrażenie, że w ogóle go nie do...
Dawaj! Jezu, jak mało!
Ej, ja mam mało życia.
Rozgrywka zakończona, no nie!
Wiesz, ile ja mam życia?
<laughs> Jak ty to przeżyłeś w ogóle? Jezu!
<laughs> Ale fajne. Dobra, to już było fajne.
To już było lepsze, no. Chociaż dwa razy kogoś zabiliśmy, nie? To już jest spoko.
No to jaki teraz? Może takie 3 na 3?
Może być, można spróbować. Albo pojedynek. <laughs> Dobra, to zobaczymy się w kolejnej walce.
No to na koniec. A, na tym gramy.
Tak, na tym. Tak wylosowało akurat, że jesteśmy na tej mapie, co już znamy.
No mamy 3 do wyboru, więc spoko. Bez Estusa.
Dobra. W ogóle bez. No, jest wyłączone.
Bo nie można.
<laughs>
Co ty zciągałeś? O nie. Jestem taki wolny, czy mi się wydaje?
To jest w ogóle tak, że jak zginiesz, to już nas wyrzuci, nie? Więc to jest tylko jedno życie.
Tak?
No.
To gdzie było takie, że graliśmy do iluś zwycięstw? Starcie dwóch, nie?
No, to tak, tak. A to jest tylko jeden pojedynek.
Dobra.
Ach, ten mroczny miecz. Jezu!
<laughs> Weszło. To już mi staminę wykończy.
Nie. <laughs>
<laughs>
A tak z powietrza? No nie no. No ej! <laughs>
Jest! Hurra!
Najzwyklejszy atak.
<laughs> To było do jednego.
Spróbujemy tego. No, spróbujemy starcia czterech może.
Dobra, to jeszcze sprawdzimy. Starcie czterech, no dokładnie.
Dobra, słuchajcie, wychodzi na to, że zagramy w trybie starcia 6 graczy. Bez żadnego <laughs> hasła się połączyliśmy, prawdopodobnie, żeby nie przechwalić.
No, to tak jest lepiej.
No.
Co jesteś?
No ja już jestem, widzę cię, ale jaja.
No jesteśmy.
<laughs> Jesteśmy, jesteśmy. Wszystko spoko.
Każdy jest osobno.
No tutaj już bez żadnych zasad fair play, nie?
No.
Ktoś animacji nie miał przez chwilę.
Ty, ja mu backstaba w powietrze robię.
Ktoś już zginął. Co to za bicie po plecach? <laughs>
Nie wiem, chciałem jego. O kurde! Ten ale szybki. <laughs> Ale sobie napiłem Estusa. Dotknęła mnie śmierć. Dobra, ten tryb jest super.
Ale koleś ma nick.
Jaki?
Nie, może nie będę cytować. <laughs>
Jak nie?
Zobaczysz, to będziesz wiedział, nie? Ten z wielkim mieczem.
Z wielkim?
No.
Ale polski ma nick, czy nie?
Nie.
O nie.
Siema?
Elo.
Koleś animacji nie ma.
Ten z wielkim mieczem.
Właśnie mnie morduje? I zabił mnie. Jezus Maria. Ja w sumie nie wiem, czy to jest miecz, czy co to jest. Wygląda jak miecz gigantyczny. Nie pamiętam, jak to się nazywa.
Ej, mam fraga.
<laughs> Ja też jednego. Ten ma chyba z 4 już.
A, widzę. HC.
No.
Kurde, zjechałbym go. Zabiłem właśnie tego majstra. Ała! Kurde, już miałem. Ile masz?
2.
Dwa? Ja też mam dwa. A ty dwa na mnie.
No.
<laughs>
I to jeszcze niehonorowo atakując w plecy.
Tu mi się podoba ręka, spoko.
Ty, no ten koleś niebieski nie ma animacji u mnie, to jest takie dziwne, bo nie mogę, wiesz, uników robić ani nic.
Kurde, wszyscy mają pełno życia. No nie, przebił mnie.
Ale... Ciągle na ciebie trafia.
Wszyscy mnie jadą z koksem. Tu do góry coś się robi? Tam jakieś znajdźki?
Co to jest?
No, ciekawa arena. Ale co oni mają w ogóle za rzeczy?
No. Że dużo osób z tej piromancji korzysta, widzę.
No, bardzo. I z tej czarnej magii.
Ale ten lider ma mało życia. Wszyscy na niego idą.
No. Mi się udało. Ten ile ma staminy, ziom.
No nie! <laughs> To jest kompletny chaos już, nie?
Dobra. Ja mam 4.
Kurde, ten co zrobił. Już 4 masz?
No.
Chyba mnie teraz dobiłeś, co?
Nie. Ja tylko innych zabijam. O nie, tym dużym mieczem. Fajne mają atak.
<laughs> Jest dwóch naraz. No nie! <laughs> Nóż w plecy.
Za te wszystkie śmierci.
<laughs> Ja też cię po plecach biję. A to jesteśmy kwita.
Ach. Ja mam 5. Nie wiem. Pewnie to jest malutko. A jest jakiś ranking? Później nie ma, nie?
No właśnie chyba nie ma jakiejś takiej tablicy wyników, a szkoda.
Piękny. Pod tabem powinno być. Ale ten morduje. Oh my god. Dostałem kulkę śniegu. Fajne.
Zabiłem! Tego z wielkim mieczem.
Ty żyjesz?
Ja za chwilę tu umieram. Wiem, że muszę tą kostę zmienić na przykład na coś innego, na jakiś wielki miecz.
No oni szybkie uniki robią.
Ja bym chciał wiedzieć, ile miał punktów.
No, ja też. No, powinno być jakieś podsumowanie tego, to tak za szybko się kończy.
Tak, taka mała tabelka, nie w trakcie, chociaż na koniec, nie?
No, cokolwiek, nie? No to chyba nie byłoby jakieś trudne do zrobienia, skoro gra śledzi wszystkie zabójstwa, nie? Innych ludzi.
No to nawet nie mamy się co bać, będziemy
No. Czas w takim razie, słuchajcie, na ostatnią walkę dzisiaj.
tym.
Czyli tryb 3 na 3. Możemy się oczywiście...
Ja jestem z Loganem i z Trumpem.
A ja <laughs> jestem Fires Girl i Teddy Roosevelt.
Nie? Kto widział Logana? Widziałeś Logana? Film?
Widziałem.
Fajny, nie?
Spokojnie, nie będzie spoilerów. No! Ha, bo, <laughs> faktycznie, bo Logan jest. Hej, hej.
Nie mów, że jakieś plecy. Tak? Tutaj się liczą punkty. Zbiorowo, tak?
Tak, dla drużyny. No to... Ja tak coś czuję, że będziemy w przeciwnej drużynie, nie?
O kurde, ale ekipa. No.
Ale to dobrze, będzie zbalansowane, bo no my nie ogarniamy. Znaczy, ty lepiej tam zabijałeś.
<laughs>
Ale mimo wszystko nie gramy jakoś regularnie, więc...
O. O nie! Ścianę. Dobra.
Mamy was!
Nie! Ile masz?
Jedno.
Zginąłeś.
Remis jest, kurczę. 1 za 1.
No, no, fajnie.
Tutaj widzę, że zaraz się rozstrzygnie, kto będzie prowadzić, bo są na jeden strzał po środku. <clears throat>
Czemu ten Trump gdzieś się bił indziej?
Nie wiem, ja go nawet nie widziałem chyba jeszcze.
I on ma w ogóle srebrnego rycerza.
A nie, widzę go teraz.
No. <laughs>
O Jezu, nie! <laughs>
Może jakiegoś Teddy Roosevelta.
Mamy was! <laughs> Nie ma tak przebicie kosą, nie?
Witam, witam. O nie, co to był za strzał? Wyjaśnił sytuację. I ten jest dobry, ten Teddy.
Jezu.
Uwa.
No. Kurde, hyper armor.
Straszna masakra.
Uuu, jak masz mało życia.
<laughs> Kto tu mnie tak bił? A! Ile macie punktów?
4.
5. <laughs>
Kurde.
Ej, fajne. To teraz fajnie, że gramy nawet po przeciwnej, ciekawe.
No, śmiesznie. Te drużynowe mi się bardziej podobają. Jest chaos, ale mniejszy już.
Tak, tak. Znaczy niż starcie, tak?
No, no. No bo tam no, co chwilę na plecy się wchodziło. Nie mówię, że ja tego nie robiłem.
No starcie też lubię.
Znaczy no to jest coś innego po prostu. Fajnie, że te tryby się różnią, nie?
No wszystko. A tryby są okej, tryby są okej, jak na Dark Souls.
O Jezu. Ale mnie tutaj zaraz ścisną.
Czemu ja jestem 2 na 1? Gdzie jest moja ekipa? O.
O Jezu.
Na plecy wszedłem, a tu zero pomocy. On mnie skuszył, strzeli.
<laughs> Kurde. <laughs> Ktoś tu odmrożenie w ogóle.
O, ale mnie zabił z góry.
A nie, nie.
<laughs> Ale mnie zabił z góry.
Ale spadł ci na głowę.
Tak. Tasakiem. Chyba prowadzicie? Nie, 7 mamy. O nie, to jesteś ty.
Wow. Kurde, ale u was ten Trump jest dobry, naprawdę.
Yeah. Ten ma jakąś tarczę taką śmieszną.
Ja w ogóle starczy nie korzystam, bo to...
O nie? No. A on ma ten zabójcy smoków. Zabiłem go? Tak, zabiłem go też tak samo z góry. Ale jaja. A to byłeś ty?
<laughs>
<laughs> Wszyscy grają w Skorsteinach teraz.
Ale tak spokojnie, nie? No, panie Artorias.
Ach, jednak. Tamten nie pomógł w ogóle.
Nie, bo on sam miał bardzo mało. Dobra, ej, kurde, już myślałem, że będzie remis. Ile wy macie teraz?
9.
8, no cały czas ten jeden punkt brakuje.
10 już.
Uuu. Ciężko będzie. Czy ja widziałem? Tak, przegraną rozgrywkę, koniec. No nie, już myślałem.
Aha, ja tego biję. <laughs> Jak zwykle.
Ale to była naprawdę najlepsza, nie? Zdecydowanie.
Fajna, super było. No to teraz do wygranych, spoko. Lecimy.
Tak, teraz do wygranych. Starcie. Starcie dwóch.
To jest lepsze niż pojedynek.
No, pojedynek no, jedno tylko i... Znaczy szybszy jest, nie? Po prostu. Jeden błąd, koniec. Jedno życie.
Jecha.
Kurde, tak szybkie masz te ataki. Jezu, tyle tych ataków jeszcze robisz.
Ja.
Ale to jest spoko, bo jak się raz coś nie uda, to wiesz, możesz zawsze, a dobra, zmienię broń sobie, nie? Czy coś takiego.
Mhm.
Dobra, no jeszcze zostaniemy może w tym odcinku przy tym. Gdzie ty jesteś tutaj? Oho.
Jakaś karetka.
<laughs> Witaj.
O, ładnie.
<laughs> Ty, a czemu tak mało? 51 obrażeń? No co to ma być?
No właśnie. Uuu! Weszło to?
No.
<laughs> O nie. Wyczekał.
To wystarczy ten dystans zrobić, nie? I już koniec.
A ja nie dostaję teraz życia. Nie.
Słyszałem, nie wiem czy to prawda, że na tą kosę to przez pewien czas bardzo dużo na arenach grali, a teraz praktycznie no, rzadko się widuje. Nie wiem czy to prawda, bo...
Mroczny?
Co? Co?
Ten mroczny czy jaki?
Nie, tą kosę, nie? Co ja mam?
Aha, no.
No teraz jakieś takie wielkie miecze się w sumie widuje, nie? Jak gramy, to faktycznie co chwilę ktoś to ma. No, <laughs> ale kosa właśnie dlatego też była grana, bo...
O nie. Nie no, kosa jest dobra i ma duży zasięg.
No, widzisz, raz cię trafi i koniec, nie?
Też jest szybka, jak już zacznie.
No, tylko problem, żeby trafić. <laughs> Może być.
Mhm. Ja widziałem cię. Ach. O nie.
Stamina! Ty masz dwa, nie? Zabójstwa czy trzy?
Ja dwa.
<laughs> No nie.
No coś tam wyszło. <laughs> Kurde, jak ty masz taki, nie wiem, szybki taki jakiś... No mnie namierzasz, nie? Tak masakrycznie szybko.
No.
Jakby się skręcał w powietrzu.
Jak Frida.
No. O! O nie, to myślałem, że nie wejdzie.
W sumie ja też tak myślałem.
No.
Wojownik Kondziu ginie z twojej ręki.
3-2.
No i remis. A ci powiem, że teraz masz dobrą sytuację, bo ja nie mam Estusa, a ty masz.
No.
To jest straszne, nie?
Ale mam dobrą sytuację.
<laughs> W sumie <clears throat> podobnie teraz mamy.
O nie.
No nie!
Też nie mam Estusa.
W sumie mamy chyba tyle samo życia.
No. A nie, nie da się już tarczy wyciągnąć.
Jak się trafi raz, nie?
No.
To już jest koniec. O Jezu.
No, lepszą rolę.
To znowu masz lepszą sytuację.
A ty dostałeś życie?
Życie tak, Estusa nie.
No to ja właśnie wtedy nie dostałem.
Nie? Nie, no powinieneś chyba życie dostać, ale Estusa nie. Jezu, jakie to obrażenia robi.
Odmrożenie. <laughs>
Nabiło ci od razu?
Prawie nie żyje.
Ty, a teraz było 211, a zblokowałeś, ja nie ogarniam, jak to nabija obrażenia.
O, dobra. Ładnie, ładnie. Kamba.
<laughs> Trochę. Ostatnio ty wygrałeś. Wiesz co?
Tak?
No, ten poprzedni, tylko że pojedynek, nie poprzedni. Patrz, rozgrywka zakończona.
Aha.
Uuu, <laughs> chociaż jedna wygrana.
Puciu. Na koniec idealnie.
Dałeś. <clears throat> Teraz u siebie na pewno wygrasz.
No.
Także co, będziemy kończyć, myślę, ten odcinek, także oczywiście po kolejne walki zapraszamy do Kondzia na materiał, będzie oczywiście link w opisie i pewnie gdzieś tam w komentarzu też podrzucę. Także cóż, dzięki bardzo za oglądanie i do następnego razu.
Dzięki, hej, hej.
Hej, hej!